W sekretariacie Konferencji Episkopatu Polski w pierwszą rocznicę kanonizacji papieża 27 kwietnia bieżącego roku zaprezentowana została publikacja Święty Jan Paweł II we wspomnieniach świadków księdza Ireneusza Skubisia, która powstała na podstawie 16 godzin nagrań telewizyjnych, gdzie przyjaciele, uczniowie i bliscy współpracownicy papieża podzielili się z wieloletnim redaktorem naczelnym Niedzieli wspomnieniami o niezwykłym i bliskim każdemu człowiekowi świętym papieżu. Gospodarzem konferencji był Marcin Przeciszewski, prezes KAI, który otworzył spotkanie w obecności biskupa Artura Mizińskiego, sekretarza generalnego Konferencji Episkopatu Polski.
Gromadzimy się w momencie wyjątkowym z kilku powodów, ale tym najważniejszym powodem jest pierwsza rocznica kanonizacji Ojca Świętego, świętego Jana Pawła II. My się z tej okazji, dokładnie 27 kwietnia, w pierwszą rocznicę gromadzimy, można powiedzieć, wokół księdza infułata Ireneusza Skubisia, który jest autorem wraz z bardzo szerokim gronem świadków, przyjaciół świętego Jana Pawła II tej wspaniałej książki, która się składa właśnie z wywiadów.
Autor książki, ksiądz Ireneusz Skubiś, zaznaczył dobitnie, że była to praca zbiorowa, nad którą pracowało wiele osób, a on był tylko jednym z jej uczestników. Obecny na spotkaniu arcybiskup Stanisław Nowak, recenzent książki i jeden z jej bohaterów, powiedział, że dzięki tej publikacji na nowo można się zbliżyć do postaci tego wielkiego człowieka. W książce znajduje się także wywiad z ojcem Janem Górą.
Kontaktu, jakiejś transy historycznej, rozmowy. Dla niego ta przestrzeń była rzeczywiście oswojona.
Doświadczam jego absolutnej pomocy także po śmierci. Mówił o Janie Pawle II dominikanin.
Kocham Jana Pawła II za to, że
Lidia Dutkiewicz, redaktor naczelna Niedzieli, powiedziała, że Jan Paweł II to było bicie serca Boga ofiarowane człowiekowi, a książka jest spłaceniem długu wobec świętego papieża Polaka. Na promocji była obecna również Alina Czerniakowska, która podjęła się sfilmowania owych wywiadów. Książka Święty Jan Paweł II we wspomnieniach świadków ukazała się w serii Biblioteka Niedzieli.